Jaki czytnik do tysiąca złotych? Przejrzeliśmy rynek i wybraliśmy top pięć najlepszych modeli. Który wybierzesz? Zobacz sam. Miejsce piąte. Kindle Paperwhite sześć. siedem cali, dobre podświetlenie i szesnaście gigabajtów pamięci, a za dopłatą nawet trzydzieści dwa. Jest Wi-Fi, przeglądarka i Bluetooth, jednakże nie znajdziemy w nim języka polskiego. Cena? Około siedemset osiemdziesiąt złotych. Miejsce czwarte. Kobo Clara B W. Sześciocalowy ekran e-ink, podświetlenie, szesnaście gigabajtów pamięci i dobre podzespoły. Jest Wi-Fi, Bluetooth, a menu po polsku. Clara to lekki i wygodny czytnik na co dzień. A jeśli wolisz komiksy i kolory, sprawdź wersję Clara Color z mocniejszymi podzespołami i kolorowym ekranem. Miejsce trzecie. Pocketbook Verse Pro. Sześciocalowy ekran z podświetleniem, lepsze podzespoły i więcej obsługiwanych formatów niż w poprzednich modelach z naszego zestawienia. Verse Pro ma zainstalowane Legimi i Empik Go, więc od razu możesz czytać w abonamencie. Dodatkowo posiada fizyczne przyciski do zmiany stron. A jeśli w grę wchodzą komiksy czy ilustracje, sprawdź wersję Color z mocniejszym środkiem i kolorowym ekranem. Miejsce drugie. Pocketbook Era. To jak Verse Pro, tylko większy, z siedmiocalowym ekranem i lepszymi podzespołami. Ma Legimi, Empik Go i fizyczne przyciski z boku. Idealne do czytania jedną ręką. Co go wyróżnia? Wbudowane głośniki. Możesz słuchać audiobooków bez słuchawek. Jest też wersja Era Color z kolorowym ekranem, mocniejszymi podzespołami i większą pamięcią wewnętrzną. Miejsce pierwsze. Onyx Boox Go sześć. Jako jedyny w zestawieniu działa na Androidzie i ma dostęp do Google Play. Chcesz Legimi, Worda albo Spotify? Instalujesz i działasz. Sześciocalowy ekran, obsługa wielu formatów, Bluetooth, Wi-Fi i najmocniejsze podzespoły z całego zestawienia. Idealny dla tych, którzy chcą więcej niż tylko czytać. Android, mocne podzespoły i przystępna cena sprawiają, że to nasz numer jeden w tym zestawieniu. Po więcej ze świata czytników e-booków wpadaj na naszego bloga. Do zobaczenia!